There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
Ktoś kiedyś się mnie pytał, ile jeździ Kermit. Bo jego maszyna tam jeździ czternaście piętnaście na godzinę max. Czy coś takiego, jak dobrze pamiętam. No to sprawdźmy, ile jeździ Kermit na prostej, pod górkę, z górki. Oczywiście wiecie, no, prędkość Google to jest taka względna, nie? Zapraszam do testu. Na prostej. Takie dwadzieścia dwadzieścia dwa. Z reguły Kermit na prostej leci. Myślę, dobra prędkość. trzynaście pod górkę. Górka się kończy. czternaście, piętnaście, szesnaście. A, przyspiesza już. siedemnaście. Kolejne wzniesienie. Już słychać, że zwalnia. osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, dojeżdżamy do szczytu. Wypłaszcza się już. siedemnaście, osiemnaście. No i zaczyna przyspieszać.
I dwadzieścia. Teraz będzie fajna góreczka w dół. Oczywiście będę odejmował gazu. Już ma dwadzieścia dwa. Szkoda mostów. dwadzieścia trzy. dwadzieścia cztery. Gaz mam lekko puszczony. Lekko puszczony gaz i dwadzieścia cztery leci. Szkoda mostów, nie ma co go żyłować, powiem szczerze. To tyle, jeśli chodzi o prędkości, które osiąga Kermit. A jak wasze maszyny? Napiszcie w komentarzach.